O Jezu. Ty to jesteś przytulak, tak? Ciężko cię nagrać z twoją energią taką. Ja wiem, ty kochasz człowieka bardzo, tak powiedz, kochasz człowieka. O Jezu. Chodź. Co tam? <laughs> Ależ ty kochany pies jesteś, przytulak. Nasz przytulak. Co? Co tam? Co tam się dzieje? Co tam? Chodź. Diego pośród traw. Ojej, oj.